Zdarzyło Ci się kiedyś, że AI podało Ci nieprawdziwą informację? Ba, zdziwiłbym się, gdyby się nie zdarzyło. Od 3 lat dzień w dzień pracuję z AI i już myślę, że nauczyłem się z jednej strony ograniczać halucynacje, z drugiej strony wyławiać je i z trzeciej strony sprawdzać i poprawiać zmyślone historie z AI. I dzisiaj na przykładzie Karoliny Opolskiej i jej książki. Jej książki? Czy powinienem mówić o tym, że to jest jej książka? Czy treść wyrzucona z AI może być czyjaś? Zgodnie z prawem nie może być czyjaś. No ale dobra, nieważne. Książki Teoria Spisku pokażę Ci, jak zadbać o to, żeby AI halucynowało mniej, jak te halucynacje ograniczyć, jak zrobić podstawowy fact-checking również z AI, ale też przy użyciu własnego umysłu. Zapraszam. Daniel Bartosiewicz. Content, AI, automatyzacja. Kopiowanie treści wyplutej przez AI jest mniej więcej jak skakanie na główkę do zbiornika wodnego. Czasem się wykąpiesz, a czasem możesz sobie złamać kręgosłup. Powiedziałbym nawet więcej. Bezmyślne kopiowanie z AI jest jak gotowanie z nieświeżych jajek. Czasem nic się nie stanie, czasem dostaniesz sraczki, a czasem ludzie przez ciebie dostaną salmonelli. Dokładnie taka sytuacja może zajść w momencie, kiedy niezweryfikowany z AI tekst puścisz online. I pół biedy, jeżeli ktoś wyłapie, zdążysz usunąć, może się rozejdzie po kościach. Ale jeżeli na podstawie takiego fejka ludzie podejmą jakieś działanie i na przykład stracą pieniądze, to masz przesrane. Całą sytuację dosyć fajnie obrazuje ten mem, gdzie człowiek pyta AI, czy ten grzyb jest jadalny. AI mówi tak. Człowiek umiera lub jest chory i wtedy AI mówi tak, masz rację, to jest trujący grzyb. Czy chcesz dowiedzieć się więcej na temat trujących grzybów? I tak jak mówiłem, pół biedy, jeśli dotyczy to ciebie, pół biedy, jeśli zrobisz krzywdę tylko sobie. Gorsza sprawa, jeżeli to się rozprzestrzeni. Dziennikarka TVP Info umieściła zmyślone źródła w swojej książce. Właściwie nie powinienem nazywać jej dziennikarką, bo dziennikarze mają jakieś standardy i takie coś nie powinno mieć miejsca. Niemniej, historyk Artur Wójcik zarzucił dziennikarce znowu, zmyślenie z pomocą AI przypisów w jej nowej książce. Autorka tłumaczy, że doszło do pewnego nieporozumienia, które obecnie wyjaśnia wydawnictwo. Dalej pan Wójcik mówi: Karolina Opolska, dziennikarka i wykładowczyni dziennikarstwa, nie miała cywilnej odwagi przyznać się, że w swojej książce po prostu zmyśliła część przypisów. Nie pomyliła się, wymyśliła nieistniejące książki albo nie zweryfikowała tego, co wypluł jej AI. Czuję żenadę, bo mówimy o osobie uchodzącej za doświadczoną dziennikarkę wykładającą warsztat przyszłym dziennikarzom. Zamiast wziąć odpowiedzialność, zrzuca winę na okoliczności, system, przypadek, na wszystkich, tylko nie na siebie. Na wszystkich, tylko nie na siebie. Autorka mówi, nie doszło tam do żadnego oszustwa. Wydawnictwo stoi za mną murem.
Ja nie będę oceniał tego, co ta pani zrobiła, czy ta pani zrobiła dobrze, czy ta pani zrobiła źle. Ja w dzisiejszym odcinku skupię się na tym, żeby powiedzieć tobie, co ty możesz zrobić, żeby nie powtórzyć tego błędu i nie świecić oczami za AI. Innymi słowy, powiem ci, co możesz zrobić, żeby po pierwsze ograniczyć halucynacje AI i po drugie sprawdzić to, co AI ci wygenerowało. Jeśli widzimy się pierwszy raz, ja nazywam się Daniel Bartosiewicz, od 2019 roku robię content do internetu i teraz prowadzę również społeczność Amatorzy Automatyzacji, gdzie uczę ludzi, jak korzystać z AI mądrzej, lepiej i do własnych korzyści. Pracuję z AI praktycznie każdego dnia od ponad 3 lat i przerobiłem swoją dozę frustracji z powodu halucynacji. Mój ulubiony przypadek to było, kiedy poprosiłem Perplexity o znalezienie źródeł danych statystycznych na jakiś temat. I owszem, Perplexity dało mi statystyki, ale bez źródeł. Więc w odpowiedzi poprosiłem go o źródła. Dał mi źródła, ale nie było tam statystyk. I kiedy już mi się trochę ulało i zapytałem, dlaczego podajesz mi źródła, które nie istnieją, odpowiedział, że to była tylko hipotetyczna reprezentacja danych statystycznych, o które prosiłem. No i tak się zastanowiłem, kurde, czy ja prosiłem o hipotetyczną reprezentację danych? No ni cholery, ja chcę po prostu realne statystyki pochodzące z wiarygodnych źródeł. I wtedy tamto trudne doświadczenie nauczyło mnie, żeby zawsze, zawsze sztucznej inteligencji patrzeć na ręce. Pierwsza rzecz, którą możesz, a nawet powinieneś zrobić przy pracy z AI, to grounding. Grounding, czyli coś, co można przetłumaczyć na polski jako uziemienie. Na stronie marketingonline.pl pierwsza z wierzchu definicja. Grounding można zdefiniować jako proces, w którym AI osadza swoje odpowiedzi w zewnętrznych, wiarygodnych źródłach danych. Nie do końca zgodzę się z tą definicją, bo tutaj pada słowo wiarygodnych, a jak wiemy, w internecie nie wszystko jest prawdą i można opublikować dowolne gówno, a internet wszystko przyjmie. Niemniej grounding to jest proces odnoszenia się do zewnętrznych, istniejących źródeł, czyli nie jest to sytuacja, w której AI generuje odpowiedź na podstawie swojej własnej wewnętrznej bazy wiedzy, tylko skądś te informacje czerpie. Jak wejdziesz sobie na przykład do Google AI Studio i wybierzesz chociażby model Gemini 2,5 Pro, to tutaj po prawej stronie, w tym pasku bocznym, masz coś takiego jak Grounding with Google Search, czyli odwołanie się najpierw do źródeł w wyszukiwarce Google, zanim poda odpowiedź. To samo zadzieje się w dowolnym narzędziu, w którym włączysz wyszukaj w sieci, jak chociażby tutaj w czacie GPT. Tylko tutaj znowu przypominam, to, że AI ma dostęp do sieci, nie znaczy, że będzie mówić prawdę. Druga rzecz, którą warto, trzeba, należy zrobić, to RAG. Retrieval Augmented Generation. Generowanie wspierane odzyskiwaniem. RAG czyli coś, co można w skrócie określić jako naładowanie modelu językowego danymi. W tym przypadku poprosiłem Perplexity Pro o przygotowanie takiego krótkiego raportu na temat tego, w jakim stopniu używanie metody RAG obniża halucynacje modeli językowych. I tutaj jest takie podsumowanie, gdzie na przykład GPT-4 plus RAG w medycynie osiągnął skuteczność w wysokości 96,4%. I generalnie używanie RAG-u redukuje poziom halucynacji. Czy do zera? Nie zawsze, ale niektóre modele językowe zeszły poniżej 1% halucynacji. Tutaj mam drugi raport, który pokazuje, że Google Gemini 2.0 Flash 001 zeszło do 0,7% halucynacji, co jest bardzo dobrym wynikiem. To było w benchmarku Vectara HHM 2.1. I teraz, jak już jesteśmy w Perplexity, to mały trik. Jeżeli zaznaczysz sobie fragment tekstu, tutaj jest taki guziczek, sprawdź źródła. Warto to kliknąć, dlatego że teraz Perplexity jeszcze raz sprawdza, czy takie źródła istnieją i w ogóle czy dana informacja na danej stronie się pojawia. I owszem, na stronie AI Base pojawia się fragment OpenAI 03, OpenAI O3 Mini High Reasoning Models followed closely with hallucination rates of 0,8%. Czyli ta informacja jest poprawna, wiarygodna, co i tak nie powstrzymałoby mnie przed tym, żeby na tę stronę wejść i sprawdzić, czy tam taka dana się faktycznie pojawia. To tutaj trzeba uważać, bo Amerykanie nie używają przecinków, tylko kropki. Owszem, jest. Jest i jest tabela, także spoko. Niemniej, to jest artykuł z lutego 2025. Mamy teraz listopad, więc trochę czasu minęło od tego czasu, więc pewnie już są lepsze, nowsze modele. I to też pokazuje niedoskonałości wyszukiwania informacji, chociażby w Perplexity, które nawet w wersji Pro potrafi dać no po prostu stare dane. Kolejna czerwona flaga, kolejny wskaźnik, żeby uważać. Nadal, jak jesteśmy w Perplexity Pro i chcesz znaleźć źródła naukowe, to tutaj w tej ikonce planety klikaj i zaznacz akademicki i odznacz sieć, dlatego że internet kłamie. I teraz, jeżeli bym chciał na przykład, damy mu prostego prompta, żeby znalazł mi badania naukowe na temat halucynacji dużych modeli językowych, to on powinien te badania naukowe mi znaleźć. I to powinny być faktycznie przeprowadzone badania opublikowane w branżowych źródłach. I owszem, widzę tutaj dużo arXiva. arXiv to jest taka instytucja badająca sztuczną inteligencję, taki PubMed dla AI. Jak jesteśmy przy badaniach naukowych, istnieją narzędzia AI wyspecjalizowane w pomocy w pracy z badaniami naukowymi, chociażby Elicit, Consensus, który ma tu nawet opcję wyszukiwania medycznych rzeczy, Scite AI, Jenni AI. I przypuszczam, że ktoś, kto dużo robi przy medycznych rzeczach, wymieni ich jeszcze więcej, więc jeżeli jesteś taką osobą, jeżeli znasz więcej narzędzi AI, które pomagają przy odzyskiwaniu, wyszukiwaniu, przetwarzaniu badań naukowych z zakresu medycyny, Śmiało podziel się, może powstanie z tego osobny odcinek. Mamy wyniki z Perplexity, mamy benchmarki, mamy metody i mamy tutaj od cholery źródeł. Istotnie to badanie naukowe istnieje. Ale znowu, czy fakt osadzenia materiału w badaniach naukowych, które nawet są opublikowane, oznacza, że materiał jest wiarygodny? Nie. Z dwóch powodów. Po pierwsze, badania naukowe też mogą być błędne. Rzadko się to zdarza, ale się zdarza. Po drugie, naukowcy i autorzy tych publikacji też korzystają z AI. Taką analizę przeprowadził doktor habilitowany Artur Strzelecki z Katedry Informatyki na Uniwersytecie Ekonomicznym w Katowicach i zidentyfikował 89 artykułów indeksowanych w pierwszym i drugim kwartylu według wskaźnika CiteScore publikowanego przez Scopus. Jeszcze 2 lata temu najczęściej wskazywano na frazę Regenerate Response. Obecnie zidentyfikowano już kilkanaście różnych pozostałości, takich jak na przykład As of my last knowledge update, które jednoznacznie potwierdzają, że tekst został częściowo wygenerowany za pomocą AI. To nie wszystko, bo według badania Science Advances od 2024 roku sztuczna inteligencja może mieć swój udział w co najmniej 13,5% prac publikowanych w czasopismach biomedycznych. Co więcej, Nature Index wzrósł o 16% w 2024 roku. To dosyć dynamiczny wzrost. Największy wzrost w liczbie artykułów w historii. Skąd ten wzrost?
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Co jeszcze jest ciekawe, aktualnie Indie produkują najwięcej publikacji naukowych na świecie, choć ich wskaźnik cytowań nie wzrósł jakoś dramatycznie. Pomiędzy styczniem 2020 roku i majem 2025 roku Indie opublikowały ponad 1 600 000 publikacji naukowych w indeksie Scopus. Najwięcej na świecie. Jednocześnie aktualnie zajmują trzecie miejsce w całkowitej liczbie opublikowanych badań na świecie, ale dopiero 19. w indeksie H, który mierzy produktywność i wpływ tych publikacji, czyli ten wpływ jest nadal niski. Czemu tak bardzo wzrosła liczba publikacji i czemu tak bardzo w ostatnich latach? Znowu nie wiem, choć się domyślam. Ale też, żeby nie było tak radośnie, że pozbierasz sobie 150 badań naukowych i wpieprzysz to wszystko do AI i wtedy już wszystko będzie zgodne z prawdą. Tak to nie działa. Bo tutaj pojawia nam się coś takiego jak okno kontekstowe. Każdy model językowy ma jakieś okno kontekstowe. Niektóre modele obecnie mają 128 tysięcy tokenów, inne mają 200 tysięcy tokenów, jeszcze inne mają milion tokenów. Ale to, że modele językowe mają milion, czy 2 miliony, czy 158 milionów tokenów kontekstu, to nie znaczy, że można nawalić tam informacji i oczekiwać od modelu językowego, że będzie wszystko pamiętał, że połapie się w tych materiałach źródłowych, które mu dostarczasz. Tutaj może przyjść z pomocą coś, co nazywa się testem igły w stogu siana, czyli Testem tego, jak dobrze model językowy radzi sobie z odzyskiwaniem informacji w sytuacji, kiedy ma okno kontekstowe wypchane pod korek. Tutaj mam badanie naukowe, niestety z sierpnia 2024 roku i głównie na modelach open source'owych. Tu w tej kwestii mogą być pomocne benchmarki ze strony llmstats.com, benchmarki dla długich okien kontekstowych, tych benchmarków jest 29 i tu można sobie sprawdzić, który model językowy radzi sobie najlepiej przy długim oknie kontekstowym. Tylko też uważałbym na te benchmarki, bo na przykład tutaj w tym benchmarku jest tylko GPT, w tym benchmarku są tylko Gemini, a w niektórych benchmarkach jest tylko jeden model językowy, więc ostrożnie. I myślę, że to jest to miejsce, w którym pani dziennikarka się wyłożyła. Po prostu napchała kontekstu i chciała za dużo naraz. Nawet przy długim oknie kontekstowym na początku te odpowiedzi generowane przez model językowy będą dobre. W miarę tego, jak to okno kontekstowe się wypełnia, jakość odpowiedzi będzie spadać. Nie mam na to badań własnych, ale też zauważyłem, że przy pracy, zwłaszcza z długimi formami tekstowymi, z jakimiś raportami czy e-bookami, początkowe odpowiedzi są ok i trzymają się tego, co załaduję do dokumentów, do źródeł. Pod koniec te odpowiedzi już są takie, ten model już tak trochę zagląda do tych źródeł, ale tak trochę na to leje. Więc przyjmijmy, że dla książki 300-400 stronicowej ok, milion tokenów kontekstu to jest wystarczająco. Milion tokenów dla modelu językowego to około 700 tysięcy słów, co może się przekładać na około 1500 stron długości. Czyli jeżeli przyjmiemy taką średnią długość książki 500 stron, to milion tokenów wystarczy do tego, żeby obsłużyć trzy książki. Ale czy zrobi to dobrze i czy będzie się trzymał źródeł? No, mieliśmy przykład, że prawdopodobnie nie. Drugi błąd, jaki pani dziennikarka popełniła, to użycie czata GPT do tego, żeby pomógł jej napisać tę książkę. Skąd wiadomo, że czata GPT? Ano dlatego, że jeden z przypisów pani prawie dziennikarki zawierał link utm source równa się chatgpt.com. Czy ChatGPT to jest najlepsze narzędzie do pisania długich form treści? Nie. W czacie GPT GPT-5 oferuje okno kontekstowe do 256 tysięcy tokenów i do 400 tysięcy tokenów w API dla klientów Enterprise. Czy pani prawie dziennikarka jest klientem Enterprise i korzystała z GPT-5 po API? Wątpię. Więc tutaj myślę, że był popełniony kolejny błąd. Za dużo naraz. No ale dobra, załóżmy, że tekst już istnieje, że ten tekst już powstał. Co dalej? Tekst już istnieje, czyli jak przeprowadzić fact-checking? Opcji jest kilka. Ja bym tutaj się posługiwał czymś, co można nazwać superagentami AI, jak chociażby tryb agenta w GPT. Wkleję mu tutaj to, co na temat RAG-u wypluło mi Perplexity w Deep Researchu.
Ciach. Poszło. Chwilę mu to zajmie, ale myślę, że jeżeli miałbym się zbłaźnić, to chyba lepiej poczekać. Druga opcja, drugi super agent to Genspark, który ma tutaj dedykowany model dedykowany tryb do fact-checkingu i zrobię to samo, tu już nie muszę mu tłumaczyć, co ma sfact-checkingować, tylko mu to po prostu wkleję. I to, co jest fajne, to ten agent sprawdzi każdą statystykę i znajdzie źródło, a następnie potwierdzi lub obali te twierdzenia. Albo powie, że coś jest niepewne i trzeba sprawdzić. I trzecia opcja, którą odkryłem niedawno i żałuję, że dopiero teraz, to jest Abacus AI, chat LLM, i on też ma tutaj coś takiego jak Deep Agent. Ja temu Deep Agentu wkleję tutaj też ten sam tekst, który wkleiłem OpenAI. Zrób fact checking, ciach, i on sobie pochodzi po stronach internetowych i sprawdzi to wszystko. Teraz, co jest ciekawe, agent w czacie GPT chodzi już sobie po stronach, o nic mnie nie pyta. Tak samo w Gensparku chodzi i o nic mnie nie pyta. Natomiast Abacus zadaje mi pytania pogłębiające, co z jednej strony lubię, ale czasem nie lubię, więc mu na to odpowiem, bo inaczej nie zrobi roboty. Zakres weryfikacji, wszystkie źródła. Źródła też, dwa. Format raportu. A niech mi da tabelę. 3. Głębokość analizy. Jak dokładna ma być weryfikacja? Szczegółowa. Poszło. Zapłacę za to pewnie jakieś złoty 50, ale co tam, stać mnie.
Pieniążki, bez nich nie ma niczego.
Ok, mamy wstępne wyniki. To jest agent GPT. Moim zdaniem zrobił najsłabszą robotę ze wszystkich, no ale dobra. Dlatego, że treści tu jest dużo, konkretów jest mało, nie bardzo jest pozaznaczane, co jest prawdziwe, co nie. I to jest trudne w odbiorze. No ale jakoś tam robotę zrobił. Następnie mamy Genspark. Oto jest raport i teraz tak. To jest fajne, bo tutaj od razu jest emoji, że tak, mega RAG w biomedycynie potwierdzone i tutaj jest źródło. RAG Hat w datasetach RAG Truth i WebGLM potwierdzone jest źródło. Tu potwierdzone jest źródło, potwierdzone źródło, niepotwierdzone lub błędne twierdzenia. IBM, przypominam, że to jest Deep Research z Perplexity. Niepotwierdzone lub błędne twierdzenia. IBM Watson brak konkretnych dowodów. I tu jest źródło. Stanford 2024, błędna interpretacja badania. Status fałszywe. Faktyczne badanie Stanford z 2024 roku wykazuje przeciwne rezultaty. RAG-based systemy prawne nadal wykazują znaczące wskaźniki halucynacji 17-33%, a nie 96% redukcję.
Dodatkowe problematyczne aspekty. Brak źródeł dla części danych, system Rectifier, redukcja halucynacji tabel, różne wskaźniki dla systemów Aquant. Przykładowo dla halucynacji medycznych wskaźnik 1,47 i 3,45 omission rate są podane bez jasnego kontekstu metodologicznego. To już są konkrety. I tutaj jest podsumowanie źródeł razem ze screenshotami i jest pozaznaczany konkretny problematyczny fragment. To jest fajne. I tak samo to jest Abacus. Mamy tutaj twierdzenie, zweryfikowany stan faktyczny, status, źródło i uwagi. I tak, technologia RAG może zredukować halucynacje o 40%. Częściowo prawda. Połączenie RAG i RLHF i tak zwane guardrails może zredukować halucynacje 96%. Twierdzenie pochodzi z wtórnego źródła, z artykułu na voiceflow.com, które powołuje się na badanie, jednakże oryginalna publikacja Stanforda dotycząca zastosowania RAG to samo co Genspark, czyli częściowo prawda. Bazowy wskaźnik halucynacji dla LLM bez RAG wynosi 39,40%, prawda. Systemy RAG mogą osiągnąć wskaźnik halucynacji na poziomie 1,3%, prawda. System MegaRAG osiąga dokładność 78,13%, nie można zweryfikować, nie można zweryfikować, nie można, nie można. Tutaj mamy prawda, prawda. Ta tabela jest duża i tutaj są źródła. A ta zabawa kosztowała nas 513 kredytów, czyli przeliczając na złotówki jakieś 50 groszy. Linki do tych dwóch narzędzi dam w opisie. Mam też ponagrywane zarówno o Abacusie, jak i o Gensparku. Także zachęcam do dołączenia ich do Twojego tech stacku, do Twojego AI stacku.
Jest stacku.
I na koniec mam taką prośbę, apel, żeby w dobie AI nie rezygnować ze zdrowego rozsądku, bo prawda jest taka, że AI choćby miało dostęp do wszystkich źródeł w internecie i choćby mogło przeczytać każdy dokument, który został już przez ludzkość stworzony, AI nie ma zdolności do refleksji. AI nie potrafi ocenić, czy coś jest obiektywnie dobre, czy obiektywnie złe, bez uprzednio podanych kryteriów. AI może ci przynieść statystyki ze strony Polskiej Agencji Prasowej, z raportów Wielkiej Czwórki, ale AI nie zagwarantuje ci, że te raporty nie będą złe, że te raporty nie będą błędne. I żeby nie być tutaj gołosłownym, firma Deloitte, firma konsultingowa, audytorska, członek tak zwanej Wielkiej Czwórki, zaliczył piramidalną wpadkę, dlatego że w raporcie dla australijskiego rządu umieścili halucynacje. W raporcie dla rządu za 440 tysięcy dolarów umieścili halucynacje z AI. Wielka Czwórka. Wielka Czwórka, czyli firma audytorska, która stoi na straży tego, żeby było poprawnie, dała raport z halucynacjami. I z tym cię zostawiam.